Dzień dobry. Trochę błota na zewnątrz. Warto otrzepać buty. Jeszcze raz dzień dobry, witam zza kierownicy bardzo specjalnego Hyundai'a Tucsona w specyfikacji N-line, czyli opartej na wielkim sukcesie modelu i trzydzieści N. N jak oczywiście Nürburgring, czyli tor wyścigowy, zielone piekło, bla bla bla, najbardziej szpanerskie miejsce do testowania samochodów, a przynajmniej do chwalenia się testowaniem samochodów. W każdym razie nie, Hyundai Tucson tam nie był testowany, bo i po co? Nie jest to w najmniejszym stopniu auto sportowe. Nawet z tym silnikiem benzynowym turbo, a może szczególnie z nim, bo rozwija on sto siedemdziesiąt siedem koni mechanicznych i dwieście sześćdziesiąt dwa niutonometry, co w przypadku sporego jednak samochodu przekłada się na średnio dwanaście cztery w moim teście, co tylko potwierdza moje dotychczasowe spostrzeżenia, że dla Tucsona, notabene najlepiej sprzedającego się modelu Hyundai'a w Europie i ogromnie popularnego samochodu także w Polsce, najlepszą motoryzacją jest diesel. Przy czym generalnie najlepszy jest ten jeden sześć, ten sam, który się tak świetnie sprawdza w Kii Sportage, technicznym bliźniaku Tucsona, ale niestety w N-line, o czym za moment, dostępny jest tylko silnik jeden sześć T G D I, taki jak tutaj mam, z napędem przednim lub na cztery koła, ze skrzynią manualną lub automatyczną siedmiostopniową dwusprzęgłową oraz z większym stuosiemdziesięciopięciokonnym dwulitrowym turbodieslem, który rzeczywiście robi z tego auta bardzo, bardzo dynamiczny samochód, ale za to również bardzo kosztowny.
N-line, czyli fabryczny tuning, nie tylko optyczny, dla modelu i trzydzieści oraz modelu Tucson, w przypadku Tucsona kosztuje tylko siedem tysięcy złotych. Mówię tylko, ponieważ on obejmuje nie tylko wspaniałe dopieszczenie wnętrza, między innymi, e, ekologiczną skórą na desce rozdzielczej i wspaniałymi tapicerkami foteli, notabene foteli sportowych, ale znakomicie komfortowych, ale także przepiękne, czarne, dziewiętnastocalowej średnicy koła. Dość ekstremalne jak na takiego średniego suwa opony, utwardzenie zawieszenia, lekką zmianę charakterystyki układu kierowniczego, a poza tym świetne wyposażenie z gatunku komfortu, wsparcia kierowcy i bezpieczeństwa. Nie jest to z całą pewnością kwota wygórowana. Natomiast pytanie, co z tego tak naprawdę się sprawdza? Bo dość ekstremalne opony, czyli o szerokości dwustu czterdziestu pięciu milimetrów, nawet po zmianie charakterystyki układu kierowniczego, który zrobił się trochę twardszy, a bardziej jednorodny w reakcjach, takie szerokie opony na niskim profilu mają w przypadku tego samochodu jeden paskudny rys charakterologiczny, a mianowicie powodują silną skłonność do podążania za nierównościami, za mm, kolejnami. Co bywa dość zaskakujące, bo chwilami kierownica jest dość stanowczo wyrywana z dłoni, zupełnie tak, jakby był cały czas aktywny, bardzo stanowczy układ pilnowania pasa. Jest to coś, do czego oczywiście się można przyzwyczaić, ale no nie widzę powodu, dla którego miałbym za to jeszcze płacić. Z całą pewnością warte swojej ceny są zabiegi, które przeprowadzono wobec układu jezdnego, wobec resorowania, które jest jędrne, ale bardzo dalekie od twardości. Bardzo. Bardzo przyjemnie się tym jedzie, bardzo przyjemnie się to auto prowadzi, jeśli jest gładka droga.
Żeby nie wyrywało kierownicy. Bardzo przyjemnie się w tym aucie przebywa, biorąc pod uwagę klasę, jakość tapicerki, jakość wykończenia. Tak, to auto z całą pewnością ma klasę. Niemniej będę cały czas uparcie wracał do tego, co już mówiłem, testując kilkakrotnie Tucsona. Za każdym razem, gdy miałem do czynienia z tym samochodem wyposażonym w silnik benzynowy jeden sześć T G D I o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych, od razu zaznaczę, to nie jest taki sam silnik, różniący się tylko oprogramowaniem, co w przypadku Kia Ceed G T o mocy dwustu czterech koni mechanicznych. Nie. Tamten silnik, poza tym, że jest dużo mocniejszy, jest również całkiem oszczędny. Swobodnie do uzyskania są wartości poniżej dziewięciu litrów. Chociaż w moich rękach to auto zwykle oscyluje wokół dziewięciu, dziewięciu trzech. Ale to tak czy inaczej dużo, dużo mniej niż no już jedenaście dwa. Spada, spada, spada. Hold. Dobrze. He, więc ja jestem za dieslem w Tucsonie. Ale no z dieslem on w wersji N-line, czyli z dwulitrowym dieslem stuosiemdziesięciopięciokonnym, zaczyna się w okolicach stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, a to już jest bardzo poważna kwota. Ten jest tańszy o prawie dwadzieścia tysięcy, co robi wielką różnicę i, em, ludziom nasładzającym się matematyką polecam sprawdzić, czy taka różnica jest w ogóle do wyjeżdżenia. Bo no, dwulitrowy diesel w tym samochodzie pali mniej więcej siedem siedem do osiem, co też nie jest jakąś przerażającą rewelacją. Proszę policzcie i w komentarzach powiedzcie, czy warto. Na pewno warto z punktu widzenia dynamiki i zasięgu. Tak, bo zasięg jednak będzie dużo większy. Ale czy to będzie pasowało do charakteru akurat N-line, czyli takiej usportowionej wersji, um, wersji, hmm, no, Użyłem już tego słowa. Stuningowanej fabrycznie. Podobno stuningowany jest również układ wydechowy, ale w przeciwieństwie do i trzydzieści N-line, którym niedawno jeździłem, tutaj tego nie słyszę. Natomiast słyszę mm, równie mocno opony jak w tamtym samochodzie, co jest dość niepokojące, bo pamiętam Tucsona jako auto dobrze wyciszone. Zaraz wjadę na wyjątkowo paskudny kawałek drogi i zobaczymy, jak Hyundai sobie poradził z innymi dolegliwościami tego samochodu, które przed jego liftingiem zgłaszałem kilkakrotnie, co było zbywane na zasadzie, że e, uszczelki trzeba przesmarować silikonem i będzie wszystko grało. A mianowicie odgłosy pracy karoserii. Na razie nie usłyszałem ani cienia czegoś takiego, a pewnie bym już narzekał. Ale zobaczymy. Szczególnie na utwardzonym zawieszeniu to powinno szybciutko wyjść na jaw. A my sobie podjeżdżamy w tym momencie od tyłu do lotniska warszawskiego, od strony lotniska Cargo. I wyjeżdżamy na paskudną nawierzchnię. Na razie jest cisza. Słychać pracę zawieszenia, ale nie karoserii. Czas start. Uwaga, cicho. Ani śladu. Brawo Hyundai. Nie wiem, co zrobiliście, panowie inżynierowie, ale zrobiliście to dobrze. Jasne, słychać zawieszenie, słychać opony, ale nie ma najmniejszego śladu pracy karoserii. A to było ogromnie niepokojące. Czyli albo na przykład zmieniono w ogóle uszczelki, albo dodano jakieś, jakiś rodzaj wzmocnienia, nie wiem. Ludzie tworzący szkielety samochodów to jest oddzielna kasta konstruktorów, która ma w zanadrzu mnóstwo magicznych zagrań, magicznych możliwości. Bardzo jestem zadowolony, tym bardziej, że i dynamika jest miła, bez szaleństwa, ale miła.
Tak, zawsze lubiłem ten samochód. Przede wszystkim dlatego, że jest jednym z najbardziej urodziwych S U V-ów, co, nie oszukujmy się, w przypadku tej e, klasy, tego segmentu, tego typu samochodu nie jest łatwe do uzyskania. Kiedy będę dla Was nagrywał dynamiczne próby, no dobrze, zrobię to i może już będę to robił częściej albo zawsze. Zrobię to i pokażę, jak, jaka jest różnica między ostrym ruszaniem, pełnym zrywem z trybu normalnego, komfortowego, takiego, jakim się jeździ na co dzień, czyli w sytuacji, kiedy usiłujemy uciec ze skrzyżowania, a trybem sportowym z pomiarem wyłącznie samego czasu rozpędzania. Pierwszy pomiar w trybie komfortowym, pokazujący również reakcję skrzyni biegów na wdepnięcie pedału gazu, czyli czas rozpędzania obejmuje czas reakcji samochodu. W drugiej próbie pomiar będzie dotyczył tylko samej dynamiki przyspieszania. Ok? zero sto tryb komfort, zero sto tryb sport, sześćdziesiąt sto, osiemdziesiąt sto dwadzieścia i sto sto czterdzieści.
Dynamika jest naprawdę przyzwoita, chociaż skrzynia momentami ma chwilę co najmniej zawahania, jeśli nie zagubienia. A na razie, na razie cieszę się samochodem, który pomijając skłonność do jeżdżenia za kolejnami, niczym nie próbuje mnie zaskoczyć, jest precyzyjny, jest wystarczająco komfortowy, jest harmonijny w zachowaniach i jest bardzo ładny i na zewnątrz, i w środku. Ma piękne, prawdziwe, analogowe zegary. Naprawdę kawał porządnego samochodu. Dziękuję, do widzenia.